Technologia RIVCLINCH polega na łączeniu blach przez przetłaczanie bez zastosowania dodatkowych elementów złącznych. Urządzenia RIVCLINCH mają dwa typy matrycy: matryca okrągła typu S R oraz matryca prostokątna typu S T. Podczas wykonywania połączenia okrągłego typu S R nie dochodzi do przerwania materiału. E, oznacza to, że otrzymane połączenie jest wodoszczelne i gazoszczelne. Nie dochodzi tutaj także do uszkodzenia powłoki ochronnej. Dodatkowo ten rodzaj połączenia jest bardziej odporny na siły zmęczeniowe. Połączenie prostokątne typu S T powstaje z częściowym nacinaniem materiału. Nadaje się ono do łączenia, e, większej liczby warstw materiału. Możemy w taki sposób łączyć nawet trzy albo cztery warstwy blachy. Pozwala tworzyć połączenia z zastosowaniem stali rdzewnej i grubych warstw materiału. Dodatkowo ten rodzaj połączenia cechuje większa odporność na ścinanie w trybie poprzecznym.